Witam Was serdecznie, witam Was w kolejnym nagraniu. Dzisiaj mamy jedenastego listopada. Chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad tym, ile pokoleń przelewało krew, żebyśmy mogli żyć w wolnej i suwerennej, na tyle, na ile to możliwe w ramach Unii Europejskiej, e, że tak powiem, realiach. Więc pamiętajmy o tych wszystkich tutaj właśnie w Sulechowie na tablicy. Pierwsza tablica to jest w hołdzie powstańcom wielkopolskim mieszkającym na ziemi sulechowskiej, mieszkańcy Sulechowa. Druga tablica jest w hołdzie żołnierzom drugiej wojny światowej za ofiarność i męstwo w obronie ojczyzny, Związek Kombatantów R P w sześćdziesiątą rocznicę obchodów. Więc pamiętajmy o wszystkich tych, którzy właśnie oddali życie, czy to w Powstaniu Wielkopolskim, czy na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, czy w kampanii wrześniowej, czy broniąc też przecież Francji w interesie narodu polskiego, czy Wielkiej Brytanii, sławne dywizjony myśliwskie, na przykład trzysta trzy, czy wszyscy ci, którzy walczyli pod Narwikiem, w Tobruku, w Arnhem, pod Monte Cassino, również też za ojczyznę oddali krew też często żołnierze Ludowego Wojska Polskiego, tacy szeregowi, którzy nie zdążyli, nie zdążyli do armii Andersa, więc jedynym ich, jedyną możliwością, żeby do, wydostać się z nieludzkiej ziemi, czyli z Rosji, było wstąpienie do Ludowego Wojska Polskiego. Także pamiętajmy o wszystkich tych, którzy właśnie przelewali krew za ojczyznę, ale także o wszystkich tych, którzy przelewali krew za właśnie za no też za Polskę tysiąc lat temu w wojnie na przykład Bolesława Chrobrego z Niemcami, czy yy, o pokoleniach, które za czasów Bolesława Krzywoustego też walczyły z Niemcami, yy, czy też yy, później z Turkami w siedemnastym wieku, z Tatarami, yy, czy ze Szwedami. Przecież oni wszyscy oddawali życie za wolną, suwerenną i niepodległą Polskę. Wszystkie pokolenia, które walczyły o suwerenność Polski w wieku osiemnastym, w powstaniu listopadowym, w powstaniu styczniowym. Pamiętajmy o nich wszystkich. Pamiętajmy też właśnie o, o tych barwach, o tym, żeby wywiesić flagę. U mnie akurat flaga wisi e, cały rok. Pamiętajmy o tych wszystkich właśnie pokoleniach. Tutaj widzimy weteranom walk o wolną Polskę, cześć i chwała, społeczeństwo ziemi sulechowskiej. E, I pod, właśnie pod tymi barwami, pod tymi biało-czerwonymi barwami, pod tymi sztandarami przecież husaria biało-czerwonymi barwami uderzała na wroga. I pod tym znakiem Orła Białego, który towarzyszył nam przecież od początku naszej państwowości. Pamiętajmy, pamiętajmy o wszystkich tych, którzy wylali tak naprawdę morze krwi i nie wiemy nawet często, bo my wiemy, znamy tylko większe lub mniejsze bitwy, ale przecież tak naprawdę tych potyczek, gdzie zginęło na przykład kilkunastu wojo-, wojów za czasów Chrobrego, czy później jakichkolwiek innych wojowników, czy rycerzy, czy w wojnach na przykład z Krzyżakami, którzy też byli emanacją niemieckiego imperializmu. Nie wiemy, gdzie dziś ci ludzie leżą, gdzie spoczywają. Pamiętajmy o nich. O, oczywiście nie tylko też, nie tylko w, nie tylko w po prostu jedenastego listopada, ale też pamiętajmy o nich w codziennej modlitwie. Za wszystkich tych, pomódlmy się za wszystkich tych, którzy oddali życie za wolną, e, suwerenną i niepodległą Polskę. Dziękuję za uwagę, dziękuję za poświęcony czas.